Więcej nas dzisiaj na treningu, środowym treningu Pogoni Szczecin, ponieważ młodzieżowi reprezentanci wrócili ze zgrupowań, z kadry. Ty ze zgrupowania U20, wczoraj wygrana z Niemcami 3-0, 30 minut na boisku, wcześniej mecz z Szwajcarią też minuty w reprezentacji zaliczone. Jakie wrażenia po kadrze?
Na pewno bardzo fajne wrażenia. Zdobyliśmy 4 punkty. Ten jeden punkt na wyjeździe ważny, choć na pewno był mały niedosyt po tym meczu, bo straciliśmy w 94 na 2-2. No i a z Niemcami wszystko ułożyło się po naszej myśli. 30 minut dostałem od trenera, myślę, że je dobrze wykorzystałem.
Te rzeczy, które można wynieść z kadry, potem przynieść do Pogoni, czyli doświadczenie ogrania z najlepszymi zawodnikami w tym samym wieku z innych państw.
Na pewno łapie się dużą pewność siebie, no i doświadczenie z gry w reprezentacji, które można przenieść na boiska w Pogoni.
Marcin Listkowski, jak się okazuje, kapitan reprezentacji U19. Za tobą dwa mecze, 2 razy 0-0. Niestety bramki się nie udało strzelić, ale doświadczenie, jakie się zdobywa na kadrze do lat 19, nie do zastąpienia na pewno.
Myślę, że to doświadczenie przekłada się tak jak tu koledzy wcześniej, Kuba słyszałem, że mówił, że to doświadczenie przekłada się na boiska ligowe. No myślę, że też to było takie fajne przetarcie, bo w październiku już na początku mamy turniej eliminacyjny do Mistrzostw Europy. No i myślę, że to był dobry sprawdzian przed tymi eliminacjami.
Powiedz mi o tej roli kapitana, to jest odpowiedzialna rola i na pewno też tej odpowiedzialności dzięki temu możesz się nauczyć.
No na pewno to jest tak, że też po prostu nie jestem tak jakby pierwszym kapitanem. Po prostu jestem zastępcą naszego pierwszego kapitana, który w pierwszym meczu dostał czerwoną kartkę. W drugim meczu niestety nie zagrał, no i wypadło na mnie, założyłem tą opaskę. No i starałem się wszystko robić jak najlepiej, dobrze zastąpić mojego kolegę, no i myślę, że było dobrze.
I mocno, i rusz, pochyl tułów i przyspiesz. Hop.
Jeszcze wcześniej byłeś na zgrupowaniu w Japonii, tam akurat piękny gol. To na pewno fajne uczucie strzelić gola z orłem na piersi.
Tak, myślę, że każdy gol, po każdym golu jest fajne uczucie, no ale jeżeli strzela się bramkę z orzełkiem na piersi, no to cieszy podwójnie, tak? No i oby więcej tych bramek.